Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie z Daily. A teraz jedziemy sześć kilometrów po nasze auto, kochane auto. Wiem, że i tak jak jest w dwie osoby albo w kilka, to się szybciej zarabia. I najlepiej, bo da się nawet równocześnie cztery, tylko wtedy by musiały być cztery osoby. I wtedy czterysta tysięcy robisz nam raz. I wtedy, i dlatego w sumie najlepiej robić to w kilka osób. Bo na raz kasy bierzesz.
Mhm.
I wtedy masz na przykład czterysta tysięcy zamiast sto tysięcy na piętnaście minut, to masz czterysta tysięcy tam. Chyba więcej czasu trzeba czekać, to na przykład na pół godziny albo na godzinę. A to i tak sporo.
A mi zbytnio hajs nie jest potrzebny.
Dorobię sobie, kupię sobie tego Insurgenta i myślę, że dwa pojazdy już będę miał. A kupię te, co od dawna w sumie chciałem kupić. Jeszcze trzy kilometry muszę jechać. Będziemy brać auto, ale nie wiem, czy to była klasa chyba średnia. Klasa średnia. To będzie sześćdziesiąt coś tysięcy. A to tam lepiej z-, za wysoką zawsze, bo sto tysięcy. Jedziemy do celu. Po nasz nabytek. <laughs> Ale obiłem to auto, jak widzicie. <laughs> I to mega. Nie wiem, ile ja mam dzisiaj filmów, ale mam dużo. Mam chyba z dziesięć, nawet ponad dziesięć. No ale no, póź-, później mam spokój przynajmniej z filmami i mogę w-, nie będę musiał się martwić, że filmu nie będę miał na dany dzień.
Mhm.
Challenge, y, pod-, podejmowałem się challenge'u, podjąłem, znaczy co ja gadam. Więc no, więc trzeba dojść do celu. O, walłem znowu. I to mega. Dobra, teraz. Mm. Muszę wszystkich tu wylek-, wylikwidować.
A, nie mogę trafić. Muszę ich wszystkich zabić, bo jak ich nie zabiję, to potem ciężej jest ich wyeliminować. Bo tak to nie ucieknę.
Ja ale przyjeżdż tam czołgiem. Jeśli byś tam przyjechał czołgiem, to, to jest łatwo. Bardzo. Albo nawet opresorem sobie tam przyjechać.
No, w sumie tak. Ale ich i tak jest kilka. Będę musiał ulepszyć kiedyś opresora. To muszę mieć klub nocny i takie tam. Dobra. A mi się w ogóle Fortnite znudził całkiem.
Każdemu się już znudził Fortnite.
A czy mi w ogóle się nie chce grać? Ja jakoś nie gram już od... Nie. Znaczy, gram coś tam, ale rzadko, ale tak z trzy miesiące może nie grałem gdzieś. Albo z dwa miesiące w sumie, nie wiem. A tak to zawsze grałem, a teraz to nie wiem, jakoś w ogóle teraz nowości nie ma. I to całkiem już tak. Jakoś nud-, nudny jest Fort ostatnio.
Nowy sezon jest. To jest nowość. Że jest nowy sezon.
No, ale i tak się znudził ten sezon już tak. W sumie. Dobra, teraz jedziemy y, do warsztatu to zawieźć. Trzeba dorobić tą kaskę i kupić Insurgenta, tak myślę. I tak jest przecenka, no to ten. To se kupię. O ja, źle pojechałem troszeczkę i będę musiał troszeczkę dłużej jechać. Ale to nie aż tak dużo. A w jakie ty gry grasz najczęściej?
Najczęściej gram w, w takie gry, których ty nie masz.
Czyli? Na przykład jakie?
Znaczy jedną tą chyba masz, ale nie wiem.
A to jakie tytuły?
W Arka. Ark Survival Evolved. Najczęściej sobie ostatnio pykam.
A. A ja mam też gry, ale nie poinstalowane w sumie.
Pion.
Ja gram, nie wiem, najczęściej w sumie gram w G T A. A tak to gram... Nie wiem w sumie w co. Raz co ja gram, czasami gram w, Battle, w Battlefronta dwójkę, czasami gram w Minecrafta, czasami gram w jakieś inne gry, no. Tak wszystko po trochu gram ostatnio. Rocket League nawet coś tam po trochu gram. Ale ostatnio się tak na G T A bardziej przeniosłem. W sensie więcej gram w G T A ostatnio nawet.
Ale coś ostatnio nudy są. Z tymi grami. Już nie ma w co grać za bardzo. Tak, muszę z, z jednej na drugą grę wchodzić. O ja! Ubiłem sobie autko. Moje kochane, będzie większy koszt naprawy. Sześć tysięcy naprawy, dlaczego mi to robicie? Dobra. No, do magazynku dojechało autko. Dobra, teraz sprzedamy jakieś autko. Teraz sprzedamy sobie. Aj, ale nie ma tych za wysoką cenę. To jest najgorsze. Jest, mogę eksportować.
Bo możliwe, że inna osoba je robi. Albo zrobiła.
Dobra, jest jedno auto, mam za wysoką cenę, to sprzedam, a później tą za tą średnią, bo standardowych nigdy nie sprzedaję. Bo za mała cena, bo trzydzieści tysięcy to tam mało. To się całkiem nie opłaca. Napadów nie umiem na Cayo Perico, <laughs> ale to ten. To zarabiam na import-eksport. Chociaż spróbuję zrobić napad, ale myślę, że nie dzisiaj.
Mhm.
Dzwonią do mnie. <laughs> G T A. Pyk. Jedziemy, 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 jedziemy. Gaz, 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 gaz. <laughs> Muszę nie dowalić nigdzie. Chociaż nie wiadomo, czy na publicznej mi nie, ktoś nie dowali. <laughs> Trzeba prywatne robić. <laughs> W sumie. Będzie trzeba na prywatnej, bo tak to nie niszczą, bo tak to jest ryzyko. Jak ci walą czymś no, mocnym, to no.
No
To później tak tyle ci kasy spadnie.
chyba, chyba, że w ogóle tego nie można też robić na publi- na prywatnej.
Chociaż chyba można, chociaż nie wiem.
Dobra, bo teraz muszę dobrze skręcić. Żeby nie stracić tej cenki. Musi być czyste sto tysięcy, a nie. Nie może być mniej. Dobra, trzy kilometry jeszcze. I będzie sprzedane.
Ja prawie właśnie przewaliłem budynek, bo mi, bo mi się tekstura nie załadowała.
Mi się w sumie zawsze ładują zazwyczaj, no ale ja mam nawet dobry komputer, no.
Mm.
I połączenie dobre.
Łączenie to ja mam, ja mam najlepsze z, z wszystkich osób. Tutaj ja mam lepsze od ciebie.
W sensie mówisz o... Pyk. No nie! No sto, sto dolarów mi zabraliście, co za gnoje. Uderzyłem, no. sto dolarów mniej. <laughs> Dlaczego? Ja tak zawsze mówię z przyzwyczajenia w sumie złoty w G T A. A to nie są złote w sumie. Jesteś? Czy nie ma ciebie? Oby mnie wywalił. Dobra, to co ludzie, jedziemy tam, trzeba sprzedać to autko i myślę, że mm, jak dojadę, to będzie, nagramy kolejny odcinek. Nie wiem już który, ale dużo nagrywam dzisiaj tych filmów, żeby naprawdę na zapas mieć y, dużo. Dobra, ja sprzedałem właśnie autko. No to może jednak w następnym odcinku kupimy Insurgenta. No a dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia do następnego filmu. Żegnam wszystkich.